Witajcie czołgiści, z tej strony MadWilli. Dzisiaj otworzymy sobie kolejne dwadzieścia jeden epickich pojemników sezonowych. Przypominam, że koszt takiego jednego pojemnika to aż tysiąc monet sezonu. W poprzedniej części, kiedy otwierałem dwadzieścia jeden pojemników, niestety leciał sam syf. No a jak wiecie, ja tutaj poluję na Cromwella B. Dobra, nie przedłużając, bierzemy się za opening. No, część testów na dziewięć godzin konta premium, no to jest spoko, aż piętnaście części. Słabiutko. No, części są spoko. Znowu części. No kurczę. Wydaje mi się, że w poprzedniej części gorsze miałem losowania, no ale i tak czekam na czołg. No kurczę. No, jeszcze dwanaście skrzynek. No, w poprzednim materiale to dziewięćdziesiąt dziewięć procent lutu to były doładowania. A tutaj, jak widzicie, strasznie dużo części leci. Coś Wargaming chyba zmienił w tych skrzynkach, no ale niestety czołgu nadal nie ma. No, tutaj słabiutko. Z tych doładowań to ja w ogóle nie korzystam. No, jest różnica. No, Wargaming na sto procent coś majstrował przy tych skrzynkach. Ostatnie trzy. I ostatnia skrzynka.
O, także dziękuję bardzo. Łącznie otworzyłem o, dwadzieścia jeden plus dwadzieścia jeden, czyli czterdzieści dwie skrzynki. No i po czołgu ani widu, ani słychu. Także no tutaj jest jedyny plus, że trochę zebrałem tych części atestu na dziewięć godzin konta premium. Także chociaż tyle. W sumie mogę zobaczyć, ile tego mam. O kurczę, sto dwadzieścia osiem. Ja tutaj miałem około dwudziestu. Chyba miałem dziewiętnaście części. No chyba dziewiętnaście. Także ponad stuwa wpadła. Dobra. Mimo wszystko jestem troszkę rozczarowany, bo liczyłem na tego Cromwella, no ale cóż. Także to już kolejnych części nie będzie. Na kanale macie, będziecie mieli po prostu dwa odcinki, gdzie otwieram po dwadzieścia jeden skrzynek, czyli możecie zobaczyć, jak otwieram łącznie czterdzieści dwie skrzynki. I to było na tyle. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.